Witam serdecznie wszystkie byki na moim kanale. Po przerwie, dłuższej przerwie w zasadzie, nagrywam dzisiaj dla Was czytanko miesięczne na miesiąc sierpień. Chciałabym też dodać, że ta przerwa taka troszeczkę długa dosyć, kiedy mnie nie było, była spowodowana narodzinami mojego dzidziusia. Także dzidziuś jest ze mną od paru tygodni, no i mogę dla Was z powrotem nagrywać. Także czytanko na miesiąc sierpień dla byczka. Tasuję dla Was karty, moi drodzy. Byk 2022 sierpień. Sierpień 2022 byk. Byk 2022 sierpień. Miłość, rodzina, praca i Wy w miesiącu sierpień. No okej, moi drodzy, jeżeli chodzi o miłość tutaj, w miłości tutaj byczki mogą napotkać na swojej drodze osoby z trygonu ognia. Tutaj może się ktoś w Waszym życiu pojawić i Wy będziecie zainteresowani jak najbardziej tą osobą. Ta osoba jest pewną siebie osobą, jest też osobą szczerą i też jest ta osoba osobą wierną, lojalną i oddaną. Także jeżeli przychodzi do Was w tym miesiącu sierpniu jakaś osoba, no to będzie to osoba taka, która będzie godna zaufania. Jeżeli nie będzie to związek na dłuższy czas, no to na pewno z tego będzie bardzo dobra po prostu przyjaźń. To będzie osoba taka, z którą naprawdę będzie można porozmawiać na każdy temat i będzie można tej osobie po prostu zaufać. Także no, ciekawa karta, bardzo fajna osoba idzie w Waszym kierunku tutaj. Jeżeli chodzi o sferę rodziny, no byczki teraz mogą się troszeczkę czuć w tym miesiącu, sierpniu, troszeczkę osaczeni przez osoby z Waszego otoczenia, ogólnie w sferze rodzinnej. Tutaj mogą sypać się do Was po prostu wiele, wiele próśb, jakieś zadania, jakąś pomoc tutaj zaoferujecie komuś, znaczy ta pomoc przyjdzie od zewnątrz, czyli Wy będziecie proszeni o pomoc tutaj w jakiejś kwestii. To mogą być kwestie takie, na które Wy się znacie, Coś możecie też powiedzieć za dużo, moi drodzy. Uważajcie na to przy rodzinnym stole, przy wakacjach, na wakacjach, przy grillu czy gdziekolwiek, żebyście nie powiedzieli po prostu o parę słów za dużo, czy po na przykład wypiciu może alkoholu, czy po prostu w jakikolwiek sposób. Uważajcie, żebyście po prostu nie obrazili kogoś w waszej rodzinie, bo może to po prostu zwiastować kłótnię. Nie jest to pokazane tutaj, że ta kłótnia będzie, aczkolwiek jest to takie dla Was tutaj ostrzeżenie, moi drodzy. Jeżeli chodzi o sferę tutaj pracy, no to bardzo fajna karta dla byczka, sierpień. Wygląda tutaj na kartę takiej stabilizacji, powodzenia. Jeżeli byście tutaj się chcieli ubiegać o awans, o coś tutaj, co byście musieli zacząć nowego, ruszyć do przodu, no to jak najbardziej tutaj ta karta mówi o tym, że tutaj jest wielka szansa po prostu na powodzenie, drogie byczki. Bardzo dobra karta ogólnie, passa, bardzo dobra passa ogólnie w pracy na sierpień, byczki. Tak, i Wy tutaj też jesteście otoczeni przez po prostu przyjaciół, przez osoby, które będą Wam tutaj w jakiś sposób też pomagać. Jeżeli chodzi o Was w tym miesiącu, Wy w tym miesiącu ogólnie będziecie zwracali uwagę głównie na samych siebie. Będziecie dbać o siebie, będziecie byczki przede wszystkim poświęcać dla siebie wiele czasu, na przemyślenia. Będziecie podchodzić do wielu spraw spokojnie, nie na szybko, bez nerwów, bo jest to taka karta, która mówi tutaj, że Wy pod każdym względem tutaj dbacie po prostu o siebie i psychicznie, o fizyczne tutaj zdrowie, o kondycję. No i właśnie o to chodzi tutaj, że tak poświęcacie dla siebie tutaj ten miesiąc czasu. No i też może właśnie przez to przywołać to tego tutaj w sferze miłości osoby spod znaku tutaj ognia, z trygonu ognia. Moi drodzy, może to przyciągać, ale za chwilę sobie to sprawdzimy. Bo teraz chciałabym na te sfery, które rozłożyłam na czytanka, miłość, rodzina, praca oraz wy, chciałabym dla Was rozłożyć kartę, położyć karty, jakie osoby będą ważne dla Was w tym miesiącu. Sierpień 2022. 2022. Jakie osoby przychodzą do byczka, byczki? Jakie osoby do Was przychodzą? Jakie osoby do Was przychodzą?
W sferze miłości. O, karta do góry nogami. Okej. W sferze miłości, moi drodzy, tutaj przychodzi osoba. Jest to potwierdzenie tutaj, że trygon ognia, moi drodzy. Jest to potwierdzenie. Co powiedzieć mogę więcej o tej osobie? Chociaż też mówiłam, że jest to osoba już waleczna, odważna i te sprawy, ale jest ta osoba jak na razie jeszcze w takim, można powiedzieć, ukryciu, moi drodzy. Ta osoba jeszcze się tutaj nie pokazuje dosłownie, aczkolwiek, moi drodzy, uważajcie na tą osobę. Chociaż to, tak jak mówiłam tutaj, bo ta osoba ma, można powiedzieć, taką swoją jedną ciemną stronę. Ta osoba jest dobra, ta osoba jest uczciwa, lojalna, ale nie mówienie czegoś nie jest kłamstwem. Ta osoba coś ukrywa tutaj, jakąś tajemnicę i to nie jest coś dobrego, to jest coś, co się wydarzyło w przeszłości tej osoby. I po prostu ta osoba tutaj coś po prostu będzie ukrywała. To chociaż teraz to jest tej osoby taki bardziej bagaż, ale jak wy się dowiecie o tym, to wy nie będziecie zadowoleni wtedy z tego tutaj, tego, co się dowiecie, po prostu tych informacji. No, moi drodzy, to może być sytuacja taka, że ta osoba ma jakąś kryminalną przeszłość. To jest właśnie coś pod tym względem, że ta osoba coś kiedyś zrobiła, czy spowodowała wypadek, czy coś ukradła, czy coś, za co odpowiadała ta osoba karnie i miała ta osoba problemy z policją. I też może być tak, że tą osobę zmieniło po prostu ta cała historia, ta cała sytuacja, że ta osoba stała się taką osobą uczciwą i lojalną. Także w każdym bądź razie ogólnie w najgorszym wypadku skończy się to wszystko przyjaźnią, bardzo dobrym przyjacielem. No ale tak jak tutaj jest powiedziane, ta osoba nie mówi wszystkiego, po prostu nie mówi, nie kłamie, ale nie mówi wszystkiego, a wy byście chcieli to wiedzieć od razu. Jak się dowiecie, to was to po prostu tak zaskoczy i uznacie to za tak ważną sprawę, że powinna ta osoba powiedzieć wcześniej. Aczkolwiek nie będziecie tego żałować, że powiedziała ta osoba to później, bo wtedy poznacie tą osobę właśnie z innego po prostu też punktu widzenia, będziecie na tą osobę patrzeć. Rodzina, moi drodzy.
Rodzina. Osoba, która jest ważna dla byczka tutaj, to może być ojciec, to może być starszy brat. Jest to osoba, która właściwie nie lubi siedzieć długo w jednym miejscu. Ta osoba jest osobą otwartą, ma wiele doświadczenia, lubi się też tym swoim doświadczeniem dzielić, ale nie ze wszystkimi. Żeby ta osoba się z Wami podzieliła tym doświadczeniem, czy z kimkolwiek innym, to musi mieć do Was jakieś takie, można powiedzieć, niekoniecznie zaufanie, ale Wy musicie coś tej osobie tam w jakiś sposób udowodnić, mieć sobie jakąś taką cechę, czyli jakieś zdeterminowanie na przykład, czy coś kiedyś zrobiliście, gdzie ta osoba po prostu zauważyła w Was, aha, no to jest po prostu osoba godna po prostu mojej uwagi, o, w ten sposób. Jest tutaj też informacja o tym, że ta osoba niesie Wam tutaj jakąś podpowiedź. To nie będzie powiedziane wprost, aczkolwiek będzie to tak troszeczkę na okrętkę tutaj powiedziane i musicie po prostu czytać między wierszami, jak będziecie z tą osobą rozmawiali. Wy już sami wiecie najlepiej, kto to jest i po prostu Wy będziecie sami wiedzieli, tylko słuchajcie tej osoby po prostu uważnie. Słuchajcie tej osoby uważnie, bo ta osoba po prostu może Wam tutaj odpowiedzieć na Wasze pytania. Jeżeli chodzi o pracę, jaka osoba jest ważna tutaj w sferze pracy? No moi drodzy, w sferze pracy ogólnie są ważne osoby tutaj z Waszego otoczenia, czyli to nie jest tylko jedna osoba, która tutaj się do Was kieruje, aczkolwiek jest bardzo ważne, żebyście tutaj Wy współpracowali fajnie ze swoimi kolegami w pracy i przełożonymi, żeby to jakoś to wszystko fajnie szło, żeby było takie flow, żeby jeden drugiemu pomagał. A jeżeli ktoś nie będzie tego robił, to zostanie po prostu w jakiś sposób wyeliminowany z grupy, moi drodzy, bo w tym miesiącu, w sierpniu, jest tutaj ważne, przynajmniej na ten miesiąc, jest tutaj ważne takie wsparcie, moi drodzy, tutaj wspieranie siebie w pracy i w obowiązkach. Nie tylko patrzymy na swoje obowiązki, tylko jeszcze po prostu jeżeli ktoś potrzebuje pomocy, to tej pomocy udzielamy. Taka jest rada. Dla Was samych, jaka osoba jest bardzo ważna? No moi drodzy, dla Was tutaj ważna jest osoba, która Ta osoba jest w ciągłym ruchu tutaj. Gdzieś cały czas się przemieszcza, czy to podróżuje, czy cały czas jest gdzieś poza domem, poza granicami. Cały czas jest zajęta, bardzo dużo ma obowiązków i dla Was ta osoba jest tutaj priorytetem w tym miesiącu. Może być to mężczyzna, może być to kobieta. Tylko że jeżeli byłaby to kobieta, to kobieta z taką bardziej męską troszeczkę taką stroną w swojej osobowości. I ta osoba tutaj, Wy będziecie potrzebowali kontaktu z tą osobą, aczkolwiek to nie będzie zbytnio możliwe. Jeżeli macie pytania, czy będzie możliwe, no to będzie bardzo ciężko się z tą osobą skontaktować ze względu na ciągły właśnie ten pęd. Ta osoba po prostu wcale nie zwalnia, tylko jakby można powiedzieć, nawet cały czas porusza się coraz szybciej w tym swoim życiu. Drogie byczki, to było dla Was czytanko na sierpień. Jeżeli ktoś jest pierwszy raz lub jeszcze nie zasubskrybował mojego kanału, no to zapraszam do zasubskrybowania. Będzie mi bardzo miło. Zapraszam też do polajkowania filmu, jeżeli Wam się podobało, jeżeli rezonuje. No i zostawcie komentarz, jeśli chcecie. Zapraszam do kolejnych czytań. Trzymajcie się cieplutko i życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Cześć!